Hola amigos, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj test i recenzja łódki Hunter 650 firmy Prolam po roku użytkowania. W pierwszym rozdziale chciałbym się skupić na budowie. Jak widzicie, łódka jest naprawdę ogromna. Może to przeszkadzać niektórym w transporcie. My mamy duże auta dosyć, jednak ja na przykład zawsze daję na miejsce pasażera, bo tak to ciężko jest ją gdzieś dać do bagażnika. Plus tego jest taki, że przy naprawdę silnych wiatrach, przy dużej fali nic się z tą łódką nie dzieje. Jest bardzo wytrzymała na wszelkie warunki pogodowe. Byliśmy na uroczysku, gdzie zerwał się biały szkwał, połamał nam namiot, łódka tylko na pilocie pokazywało 300, 350, 400 metrów. Myśleliśmy, że już po, a ona sama wróciła, także fala jej nie straszna. Co mogę powiedzieć o budowie? Widać ją naprawdę z bardzo, z bardzo daleka. Nie ma takich problemów jak te mniejsze łódki. Dla nas jest to plus. Mam tutaj w ekipie Amigos dwóch kretów, także oni widzą tą łódkę doskonale z daleka. Ma ona jednak pewien minus. Zobaczcie, my tu założyliśmy motylki. Ekipa z Prolamu dała tu takie śruby na imbusa. Jest to mega niepraktyczne. Naprawdę trzeba mieć zawsze klucz przy sobie. Warto właśnie wziąć, zakupić sobie takie motylki. Widziałem też takie ryflowane chyba śruby, że tylko takie kółeczko. Także moim zdaniem ekipa z Prolamu powinna coś zrobić właśnie z tymi śrubami. Albo takie motylki, albo jakieś inne rzeczy. Tak to trzeba sobie to dokupić samemu. Jak widzicie, no i tak, coś, czego nigdy nie lubimy robić, czyli wymiana akumulatorów. Zobaczcie, jak te akumulatory są tam nisko.
Widzicie? One są tam nisko. Trzeba włożyć bardzo głęboko rękę i tu jest takie bardzo jakieś takie prehistoryczne rozwiązanie, jakiś taki akumulator, znaczy jakaś taka guma i aluminiowa blacha. Wykonałbym to raczej z innego materiału. Można tutaj zrobić zwarcie na tym. Nie jest to według mnie przemyślane. Chcę też Wam powiedzieć o wszystkich wadach i zaletach, bo ja jestem ogólnie zakochany w tej łódce, ale żeby nie było, ma ona też kilka wad. Wymienianie akumulatorów jest dość ciężkie. Zobaczcie, to też jest takie prehistoryczne. Można było zrobić jakąś przejściówkę. O, teraz kabel się sam wypiął. Nie wiem, mam nadzieję, że to było uchwycone. Zobaczcie, tu jest tylko taka zwykła szybko złączka. No, fajnie jakby była taka przejścióweczka, że macie tylko wpięte do tych. Macie wpięte do akumulatorów i tylko dajecie taką szybko złączkę. To moim zdaniem jest to duży minus, jest to takie trochę archaiczne podejście. W tej cenie wymagałbym chociaż troszkę, żeby ułatwiło pracę użytkownikom. Są to zwykłe żelowe akumulatory. Są jeszcze akumulatory tak zwane LiPo. One wytrzymują ponoć dłużej, aczkolwiek w naszych łódkach, ja też mam Huntera, to jest akurat egzemplarz Amigo Jacka. W naszych łódkach mamy zwykłe żelowe akumulatory i częściej musimy je zmieniać. Nie wiem, jak to jest rozwiązane w akumulatorach LiPo, które są kilkukrotnie droższe, też trzeba powiedzieć, ale starczają na dłużej. Tutaj komplet akumulatorów bodajże około 120-130 zł. My mamy 3 komplety, więcej jak 4-5 kompletów nie używaliśmy, ale to już mówię o zasiadkach 5-6-dniowych na zawodach, gdzie wywoziliśmy po 200-240 metrów. W sumie mamy 6 kompletów, ja 3, tata 3 i naprawdę wystarczyło nam wszędzie. No, także tu jest odnośnie akumulatora. No i tutaj zobaczcie, taka guma, taki laminatowa część obudowy, no i skręcacie śrubami. Tak jak widzicie, można było to fajniej rozwiązać. No i co, skręcam ją i jedziemy dalej. Gabaryty już mniej więcej widzicie, jest to naprawdę duża łódka. Plus jest taki, że bardzo dużo towaru wchodzi na naszych filmach, chociażby na przykład jak byliśmy na uroczysku na zawodach, potąd było, ja myślę, że spokojnie 3, 4, 5 kilo spokojnie tutaj wejdzie. Oświetlenie. Genialna rzecz. My kupiliśmy dodatkowo światła nawigacyjne z boku. Tu jest halogen z przodu, światła z przodu, światła z tyłu. Oświetlenie genialne. Naprawdę tą łódkę widać w nocy zawsze i wszędzie. Nigdy nie było takiego problemu, żebyśmy jej nie widzieli. Przy mgle, no to wiadomo, to już nic nie poradzimy, ale to oświetlenie czy nawigacyjne, wiemy kiedy dokładnie łódka jest z boku. To jest naprawdę dobra opcja, moim zdaniem warta dopłaty. Nie wiem, ile dokładnie to kosztuje, ale te światła nawigacyjne robią robotę. Światła regulowane z pilota, ale to Wam pokażę później. Co tu jeszcze? Komora otwiera się. To jest no plus i minus. No po prostu tak jest zrobione, że trzeba ją zamknąć od dołu.
Trzeba ją zamknąć od dołu. Nie ma takiej funkcji jak chociażby trochę hejtowany przeze mnie Boatman, gdzie ta kieszonka się sama zamyka. Jest to trochę, utrudnia to trochę pracę, no ale nie można mieć wszystkiego. Tak to ogólnie, czy syf, czy coś tam się nie dostaje. My w miarę dbamy o tą łódkę, więc ona naprawdę sporo przeszła, a nie ma jakichś większych śladów. Zobaczcie, osłona na wirniki jest tylko od dołu. Zdarzało nam się, że żyłka się tu wkręciła. Nie będę mówił, że nie. Zdarzało nam się. To są mosiężne śruby, też opcja do dopłacenia. Nie wiem, jak pływa na zwykłych śrubach. Tak wygląda od dołu. Uszczelka, tu wszystko. Tutaj jest przycisk. Niby może chyba dokupiliśmy tą opcję, że ładować ją można w domku, ale my z tego nigdy nie korzystaliśmy. Ładujemy na bieżąco akumulatory. No co, tu jest antenka. I z budowy chyba wszystko. Jak widzicie, ta łódka jest bardzo prosta. Jest taka wręcz toporna, ale ja uwielbiam tą toporność tej łódki. Lubię, że jest taka właśnie prosta. Nie ma jakiegoś tutaj cuda. Ona po prostu jest na wodzie, widać, że to jest po prostu Hunter i to jest po prostu dobra, niezawodna łódka. Powiem Wam tylko o wyposażeniu. Ten egzemplarz ma sondę i ma system autopilota. W dalszej części będzie dokładne omówienie, ale dlatego jest ta antenka. W mojej wersji bez echosondy nie ma tej antenki. I tak samo tutaj jest sonda od, o proszę, to jest od sondy. Także w moim egzemplarzu również tego nie ma. Słuchajcie, to jest pilot z sondą i z iBoatem. On się na pewno różni tym, bo tu jest przycisk odpowiadający za sondę. Przełącznik, znaczy się. W dół jest włączona, w górę jest wyłączona. Ten przełącznik odpowiada za system iBoat. Świetny film nagrał taki kanał Karpiowy Vibe. Damy link w komentarzu. Mam nadzieję, że się kolega nie obrazi. No chyba nie. Świetny film o iBoacie. My akurat korzystamy tak naprawdę tylko z podstawowej wersji iBoata, więc to tylko szybko powiem. Powiedzmy, jesteśmy tutaj. Dajemy zapisywanie i to jest 0. Zapisujemy punkt 0. Ta łódka od tej pory, gdziekolwiek nie będzie, wróci dokładnie tutaj. Płyniemy dalej w nasze, powiedzmy, wymarzone miejsce, powiedzmy pod tą brzózkę. Tak, żebyście mieli cały system, jak to działa. Dokładnie pod tą brzózkę. Przyspieszymy to trochę. Jak widzicie, mamy fajną karpiową miejscóweczkę dokładnie pod brzozą. Ustawiamy znowu zapis, czyli środek. Jedziemy powiedzmy na punkt 7, bo resztę mamy pozapisywaną. Pyk. I dokładnie to miejsce będzie wywozić łódka. Teraz dajemy w dół, czyli wczytujemy.
Macie punkt 0, tak? Czyli gałka w prawo i łódka wraca nam dokładnie pod pomost. System iBoat działa tak, że wkładacie sobie towar do łódki, dajecie łódkę na wodę, naciskacie punkt 7, ona płynie w ten punkt, wyrzuca wasz towar i wraca prosto do miejsca, gdzie ustaliliście. My korzystamy tylko z tej opcji, są na pewno różne inne opcje, na przykład można ustawić, żeby łódka popłynęła najpierw w lewo, potem w prawo, wypuścić jedną gruć z lewej strony, drugą z prawej, wróci nawet przez jeszcze inny punkt, żeby środkiem płynęła. Można naprawdę różne cuda robić. Wpadajcie na film do karpiowego vibe'u i tam na pewno wszystko Wam fajnie wyjaśni. Tyle o funkcji iBoat, z której naprawdę praktycznie cały czas korzystamy i moim zdaniem podstawowa łódka, czyli tą, na którą powinniście patrzeć, powinna zawierać co najmniej ten system. Jest to świetny system. Ja mam łódkę bez sondy tylko z tym systemem i naprawdę, naprawdę polecam. Aha, bo ja przełączyłem na manual. Jak dacie na górę, to przełączycie na manual po prostu, nie? Dlatego ona skręciła. I teraz tak, mamy łódkę pod brzegiem. O, dokładnie się wyłączyła tutaj, gdzie ustawiliśmy. Kolejne gałki. Ta gałka odpowiada za skręt. Lewo, prawo i do przodu, do tyłu. A ta to jest tak jakby autobieg. Ustalając to, ona będzie płynąć prosto. Z jaką chcecie prędkością. W momencie, gdy sondujecie, dajecie ją na połowę, nawet troszkę mniej. Ona płynie wtedy powolutku i można fajnie sondować teren. Na pilocie tak. Jest funkcja świateł. Podpłynę tu może bliżej, żebyście dobrze widzieli. Pyk, pyk, pyk. Co mi się podoba w tym, jak ona pływa? Ona pływa tak powoli, bez szarpania, tak dostojnie, po cichu. Mieliśmy różne łódki, niektóre są dużo głośniejsze niż ta. Ona pływa sobie po cichutku, bez żadnych zawieszeń, bardzo płynnie. To jest naprawdę świetna, świetna opcja. I teraz tak, światła. Zobaczcie, to jest dzień, więc nie widać ich tak bardzo. Można światła regulować na tym pokrętle. Teraz świecą troszkę mniej, więcej, więcej i najwięcej. To jest też fajna opcja, bo w momencie, gdy jest na przykład środek nocy, widzicie tą łódkę bardzo dobrze, nawet najmniejsze światła, one najmniej baterii biorą i spokojnie można jej tak używać. Do tego jeszcze jest halogen, który jest na środku i on tak zwane światło takie długie jakby i on zapala pozostałe trzy diody na dole i na górze ten halogen cały. Także tak to wygląda, wszystko jest regulowane. Do tego macie, tu nie będzie teraz widać, ale Może coś tam. Podświetlenie pilota w nocy robi robotę. No i co? Z reszty opcji nie używaliśmy. Prawdopodobnie coś tu jeszcze można poklikać, ale uwielbiam ten pilot za prostotę, za to, jak jest wykonany. To jest znany pilot w większości łódek jest ten pilot. Ja go uwielbiam właśnie za tą prostotę, za to, że ten ekran jest taki prosty, że mogę wybrać punkt 1, ona płynie, wraca. Nic więcej ja nie potrzebuję, nie oczekuję od łódki. No i włącznik, wyłącznik. Jako opcję jest fajna opcja właśnie, która nas uratowała na uroczysku, że łódka, gdy straci zasięg z pilotem, wraca zawsze do bazy, wraca do punktu 0. Jest to fajna opcja, na razie tylko raz ją wykorzystaliśmy i naprawdę, naprawdę nam to pomogło wtedy. Jeszcze pokażemy światła z tyłu. Zobaczcie, z tyłu ma również 4 diody. No mam nadzieję, że to widać. Zobaczcie, macie tutaj na pilocie pokazane, ile jest anten. Najlepiej, żeby było 12. Czasami się zdarza, że jest 99 albo 0. Wtedy trzeba zresetować łódkę pilota, aż będzie 12. Tu macie zasięg. Na uroczysku ten zasięg sięgał do około 250 metrów, ale uroczysko to jest bardzo trudna woda. Tu macie stan naładowania baterii w akumulatorze i stan naładowania baterii w pilocie. Pilot ma jakiś tam głośniczek, on sygnalizuje, że spadła bateria w łódce poniżej chyba 11 V i wtedy ta łódka świeci też na czerwono-niebiesko i jest dźwięk, że łódka jest rozładowana. Tu jest podkreślone, że chodzi o łódkę. Jeżeli baterie w pilocie się kończą, to tu jest sygnalizowane, że chodzi o pilot i również jest sygnał dźwiękowy. I tak samo w łódce pojawia się czerwono-niebieskie światło. Tak samo, jeżeli łódka straci zasięg, na uroczysku kto był, ten wie, co się dzieje z zasięgami w łódkach. Ludzie tam stają tak, ludzie stają na drabinach, na autach i robią różne cuda, żeby ta łódka dopłynęła. Ta łódka też oczywiście ma ten problem i w momencie, gdy traci zasięg, również jest sygnalizowane to na łódce. Więc jeżeli jest jakiś dźwięk z pilota, widzicie światła w łódce, że migają, sprawdźcie, bo to albo jedna, druga bateria, albo zasięg. Kolejnym akcesorium, które tutaj Amigo Jacek dokupił, jest to sonda. Jest to po prostu Toslon TF520. Myślę, że nie trzeba nikomu przedstawiać tej sondy. Jest to najbardziej klasyczna sonda. Jak się nam sprawdza? Sonda pokazuje głębokość. Co tu dużo mówić o niej. Pokazuje temperaturę wody, stan naładowania akumulatora. Co mógłbym o niej powiedzieć? Używamy ją już bardzo długo. Tyle co ma tata, z półtora roku spokojnie.
Ryby pokazuje, opcji ma tam multum. Działa, po prostu działa, włącza się z pilota, także jest to mega fajna opcja. Zobaczcie, wyłączyłem, przestała pokazywać, straciła jakby zasięg. Teraz włączam, ona od razu praktycznie w czasie rzeczywistym zacznie pokazywać. O, pyk. Co pokazuje ukształtowanie dna i tak dalej. Ja kupiłem wersję bez sondy. Chcę sprawdzić sondę Deeper podłączoną do Huntera. Póki co na wielu filmach mogliście zauważyć, że ciągnęliśmy za Hunterem małą chińską sondę. Też nam pokazywała dno. Jest pięciokrotnie tańsza. No co tu dużo powiedzieć o tej sondzie? No jest, po prostu sonduje. Opcji jest tyle, że możecie ustawić czułość i tak dalej. Fajnie jest to rozwiązane faktycznie, że można włączyć i wyłączyć tą sondę na Hunterze, że ona już jest tam zamontowana. Także ten statyw nie można kupić na stronie Prolamu. My niestety nie wzięliśmy tego statywu z Prolamu, ale zaręczam Wam, że jest genialny. Nie podoba mi się trochę takie rozwiązanie, ale to chyba Toslon, że jakiś taki kabel wisi, że ten akumulator trzeba dać. Trochę mi się to nie podoba. Myślę, że jakby coś tu pomyśleć, można by było to fajnie rozwiązać, żeby ten akumulator gdzieś tu położyć, no bo no zobaczcie sami, jak to wygląda. Po prostu kabel wisi z wtyczkami. Jest to po prostu takie sobie. Do sondy nie ma żadnych akcesoriów, jest ona w kartonie po prostu, nie ma żadnej torby, pokrowca, także jeżeli chcecie, to trzeba sobie coś dokupić. Tak samo do pilota nie ma żadnej torby, czy tam jakaś tam mała, miękka, ale nie wiem, czy to w ogóle jest na pilot. Ja osobiście dokupiłem torbę ze strony Prolamu na pilot i moim zdaniem jest mega słaba. Taki jakiś chiński zamek, nie mam też jej niestety tutaj. <laughs> Jakiś taki chiński zamek, ta torba w ogóle nie pasuje jakby na ten pilot, tam są takie dwie gąbeczki na rzep, ten pilot się tak wkłada. Wolałbym, ona też trochę kosztowała, wolałbym jednak troszkę albo dołożyć, żeby ta torba na ten pilot była po prostu dedykowana, żeby on idealnie siedział. Pokażę Wam, jaką kupił Amigo Jacek. Jak widzicie, jak mnie nie było, Sebastian tu trochę popływał. No widać, że jest lekki dołek, widać, że jest twardsze dno. Jak jest muł, to też coś tam widać, że jest większe. Także sonda pokazuje i zobaczcie. Tak wygląda skrzynka, którą kupił Amigo Jacek. Ona jest wodoodporna według producenta. Problem w niej jest taki, że tu trzeba sobie samemu wyciąć. Ten pilot wchodzi praktycznie O, tak, powiedzmy, że na wcisk. Jest tu gąbeczka z jednej, z drugiej strony. Uważam, że gdyby Prolam za tą cenę, co tam ma wystawione, dał taką skrzynkę, nic by się nie stało, a wygląda to już ciut lepiej. Aczkolwiek przy takiej dość dużej firmie spodziewałbym się jakiejś takiej dedykowanej torby typowo pod ten pilot. Zwłaszcza, że najwięcej schodzi tych pilotów. Dobra, ja sobie tu wysąduję, jest zima, jak widzieliście, jest śnieg. Poszukam rybki, postaramy się małą PV-eczkę rzucić na rybkę i przechodzimy do kolejnej kwestii. A jeszcze Wam powiem, że można dokupić taką torbę. Ta łódka idealnie wchodzi do tej torby i w zestawie dostajecie taką gruć. Dam to na ziemię. W zestawie dostajecie taką gruź. Zobaczcie, montuje się ją bardzo prosto, bez żadnych śrub, nic się z nią nie dzieje. Możecie tak, tu dać towar na punkt 1, tu na punkt 2, wywieźć elegancko, donęcić. My w tym roku bardzo, ale to bardzo często donęcaliśmy i dawało nam to świetne efekty, żeby nie ruszać tych kulek. Kulki leżały 24 godziny, a można było co 6 godzin, co 8 donęcać spokojnie. Teraz Wam powiem krótko o plusach. Moim zdaniem plus ta prostota tej łódki. Ona nie ma jakichś właśnie udziwnień, jest bardzo prosta w użytkowaniu. Praktycznie nigdy, nigdy nas nie zawiodła. Dawała rady w deszczach, na falach, na długich dystansach, bo pływała i 400 metrów nad Jeziorem Żywieckim. Także naprawdę nigdy nas nie zawiodła. To jest główny jej plus. Kolejnym plusem jest serwis tej łódki. Macie praktycznie dożywotni serwis typu sprawdzenie, czy tam delikatne naoliwienie silników. Mój kolega ma chyba ponad 8 lat już łódkę. Dopiero pierwszy raz tam dawał olej i wysyłał ją na taki serwis, ale spokojnie, naprawdę fajnie to funkcjonuje. Są bardzo fajni ludzie za to odpowiedzialni, można wykonać telefon i naprawdę zawsze ktoś pomoże, także to jest naprawdę duży plus. Widziałem gdzieś kiedyś na forum, że ktoś przywalił tą łódką i coś tam odpadło i oni nawet byli w stanie wysłać reparaturkę do tego dokładnie w tym kolorze, w jakim macie. Także jest to fajna opcja. Na pewno fajnym plusem jest konfigurator tej łódki. Można naprawdę skonfigurować to, co chcecie. Chcecie to światło, to bierzecie. Jest jakiś hak na przynętę, jak lubicie, bierzecie. Funkcję ładowania bierzecie. Jakie chcecie akumulatory, ile chcecie tych akumulatorów. Naprawdę wszystko jest fajne do skonfigurowania. Są trzy kolory plus taka hydrografika, w której się zakochałem. Niestety troszkę, ale co zrobić. Także trzy kolory podstawowe to jest chyba czarny, oliwkowy i biały. Białe ponoć atakują łabędzie. My nie mamy, mamy dwie oliwkowe. No i co?
Z plusów tyle, no łódka wywozi, nie zawodzi, więc to chyba najważniejsze. Powiem Wam tak, miałem Boatmana, mam troszkę siwych włosów przez niego, miałem chińską łódkę, którą bardzo lubiałem, ale też miałem troszkę siwych włosów. Ta łódka praktycznie nigdy mnie nie zawiodła, bo zawsze jak trzeba wywieźć w nocy, ustawiacie tylko na pilocie punkt, jedyneczka, ona płynie, wraca we mgle, w nocy, jak tylko chcecie, ona zawsze wywozi. GPS ma bardzo, bardzo dużą dokładność. Nie umiem tego powiedzieć ile metrów, ale wywozi praktycznie zawsze w ten sam punkt, patrząc tam na drony i tak dalej, także naprawdę fajna, fajna sprawa. Kolejnym plusem jest po prostu widoczność tej łódki. Widać ją przy zgaszonych światłach na bardzo dalekich dystansach. W momencie jak pływaliśmy Boatmanem, nie wiedzieliśmy, czy on jest w lewo skierowany, czy w prawo. Tam jeszcze było to opóźnienie sterowania. Ta łódka reaguje szybko i widać ją zawsze, nawet z dalekich odległości, w nocy. Nie będę dużo mówił, jak widzicie na łowisku gdzieś na środku jakąś łódkę, która mocno świeci, to każdy wie, że to jest Hunter. Tą łódkę po prostu genialnie widać w nocy. Nawet można powiedzieć, że się nią jeszcze lepiej pływa niż w dzień. Także naprawdę fajna, fajna sprawa. To oświetlenie zrobili naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Teraz trochę o minusach. To, co powiedziałem, wykonanie tutaj tych kieszeni, to, że dali tutaj imbusy, to jest w ogóle dla mnie bardzo dziwne, bo śruba imbus kosztuje pewnie 20 groszy czy 10, a ten motylek też kosztuje 10 groszy. Można to było fajnie rozwiązać, tak to każdy musi myśleć po swojemu. Fajnie jakby były takie właśnie albo motylki w tym kolorze czy coś. Po prostu, żeby to było w miarę fajnie dla ludzi rozwiązane. Wymiana tych konkretnie żelowych akumulatorów, to, że tam są jakieś takie metalowe złączki, które trzeba ściskać co jakiś czas, to jest dla mnie wadą, po prostu. Dobór tych akcesoriów do pilota jest to takie trochę na odwal się. Chciałbym właśnie coś takiego dedykowanego, fajnie, porządnie zrobionego. Dla wielu z Was to może być minus, jak macie małe auto, naprawdę jest ona duża. Jest wielka, jest ogromna. Tak jak mówię, dla jednych to jest minus, dla innych plus, ale trzeba o tym wspomnieć, że jest ciężka, jest wielka i naprawdę trzeba gdzieś, jak trzeba ją gdzieś daleko położyć, jeszcze jest załadowana, naprawdę potrafi swoje ważyć. O wadze można przeczytać na stronie, także zachęcam, żebyście zobaczyli, bo stronę Prolam akurat ma bardzo fajny. Na stronie Prolamu macie trzy gotowe konfiguracje. Jest konfiguracja Dobry Start, ona kosztuje dokładnie 4990 zł i zawiera właśnie dokładnie tą aparaturę, komplet akumulatorów 15 Ah. Wszystkie te systemy właśnie RGB LED system, czyli te światła nawigacyjne, pokrowiec do łodzi, te śruby mosiężne i ładowarkę. To jest zestaw za 4990. Tak jak mówię, dla mnie najważniejszy jest iBoat, więc na pewno Przemyślałbym ten zakup, jak lubicie, nie wiem, stać z pilotem przy 200 metrach, może być ciężko zlokalizować dokładnie to miejsce, dlatego dla mnie GPS jest najważniejszy. Jest jeszcze zestaw komfortowy, on kosztuje 8330, jest dokładnie to samo co w poprzednim, tylko ma echosondę Toslon TF520, czyli dokładnie tą, co widzieliście, i ma przejściówkę umożliwiającą ładowanie akumulatorów wyciągniętych z łodzi. Także jeżeli chcecie ładować tą łódkę tak jak my, czyli wyciągnąć akumulatory, załadować je z gniazdka, musicie mieć tą przejściówkę. Albo wziąć właśnie tą gotową konfigurację, albo musicie dobrać ją w momencie, gdy konfigurujecie swój własny model. Do tego jest statyw pod echosondę Spektrum w tym zestawie komfortowym, także macie wszystko, a tak naprawdę ten statyw jest bardzo porządnie wykonany. No i wersja premium, czyli dokładnie ta wersja jest wszystko to, co w poprzednim, tylko ona ma iBoat System. To jest naprawdę genialny system, kto wie, ten na pewno go poleci. I z tego co wiem, ona ma jeszcze regulację natężenia światła halogenu i ma dwa komplety akumulatorów. My dokupiliśmy trzeci, tak jak wcześniej mówiłem, czyli nasz zestaw, dokładnie ten kosztował wtedy koło 11 tysięcy z tymi wszystkimi bajerami, które wzięliśmy. Więc jest to trochę minus, bo cena jest dość spora. 11 tysięcy to jest dość sporo za łódkę, aczkolwiek no, tak jak mówiłem, kolega używa jej co najmniej 8 lat i nic się z nią nie dzieje. No i co? To tyle. To była taka szybka recenzja tej łódki. Sprawuje się ona nam świetnie, nie ma naprawdę na co narzekać. Była z nami na prawie każdej zasiadce. Czasami używamy mniejszych łódek, ale ta jest naprawdę pod względem wykonania. To wszystko tutaj jest ładnie spasowane, nic nie strzela, nawet nie ma za bardzo co strzelać. Jest świetnie wykonana. Ja gorąco polecam tą łódkę. Dobrze wiecie na forum, ile ludzi pisze po prostu co Hunter to Hunter i tyle. Nie ma co tu dłużej gadać, ale jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie komentarze, a po prostu jak się uzbiera pewna pula pytań, dogramy taki film z wszystkimi odpowiedziami na nurtujące przez Was pytania. Także co, żegnamy się, dzięki za oglądanie. Jak Wam się podobała ta recenzja, zostawcie łapkę, zostawcie suba. No i do następnego.